Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Faila. Dzisiaj mamy 110 złociszy, plus jakiś tam bonusowy item i te śmieszne karty standardowo. A ty, drogi widzu, na starcie zostaw od razu lajka, suba, jeśli jesteś nowy, lub jeśli chcesz mnie wspomóc i zagrać na Failu, użyj kodu JUNGO, a dostaniesz 5% bonusu. Dzisiaj jest 30, więc bierzemy trójkę. O Boże. No to się nie popisaliśmy. Idziemy na Wheela. O proszę. Bonusowy item. Na 5. A co mi tam? Znowu się zaraz nauczę. Lekcja pokory, szybkiego wyjaśnienia, że będzie razy 3. Ale że do tego przywykliśmy. No popisz się teraz, pokaż coś. Zachwyć mnie, daj razy 5. Dobra, nie jestem zły. X2, ok, past. Może być. To co, standardowo. Rundka na Jackusiu do rozpoczęcia. Wbijemy, no jako pierwszy, że 12,83, żeby trochę rozbujać. Bacon myken. Później dyszkę może jeszcze dobiję. I zobaczymy. Szybka historia, ile to było? 50, 10, 76. No, takie średnie pule, bo mamy, która jest teraz 10 rano. Ale może coś jeszcze się wykaraska tutaj. Mam nadzieję. Dobrze. No dobra, 36%. Może jakiś low ticket będzie. Może się uda. Dobrze, ładnie. Jaki tikecik? O kurwa, czemu tu nie było teraz 20 milionów do wygrania? No dobra, nie będzie. 11,90. Kurwa, 13 ticket, to co to było? Czwarty cent? Ajajajajajajaj. Ten do złoty 4. 26. No to 25 centów, tak? Bo to przez 4 trzeba liczyć. Kurwa. 25 centów. Boże święty. Tyle mamony. O, ładnie, dobrze. 20%. Może back to back, coś low będzie.
Okej, jednak nie. Ten, co zasnajpił, wygrał. Jaki tikecik? 706. A, middle ticket. 54% plus minus. No dobrze. No to jeszcze raz podejście, pyken i później zadyszkę jeszcze raz wybijemy pod koniec. I zostawiamy tego Jackusia, pójdziemy spróbować sił na jakimś innym trybie gierki. Nie wiem, pójdziemy na Wheela. O, na Wheelu spróbuję dyszkę na razy 5 dać. No weźcie tu coś do bicia jeszcze. Dobra, 34%. Jakby nie było po co dobijać tej dyszki do tej puli. Dobra, przejebane. Idziemy na Wheela, bierzemy dyszkę. Aha, dobra. Too late. Dobra, X2. Teraz dyszkę damy na X5. Pyk. Dobra, gitara. To sprzedajemy. Mamy stuwencję. Aha, no i standardowo trzeba kraszyka spróbować. Jakieś podejście zrobić. No, popisz się. Jak siądzie razy 5, to daję 5. Aha. No i chuj, muszę dać 5 dych na crasha. A tu takie kurwa chujowe te są. No ale jak się w słowo rzekło, tak trzeba zrobić. Ej kurwa, przysięgam, niech mi kurwa ktoś wytłumaczy, jak to jest kurwa możliwe. Ja nie wiem, czy... Serio, bo to jest dla mnie no nie do pojęcia. Ja rozumiem na faście przypierdolić. Ale jak to jest możliwe, że jak tylko wbiję jakąś sumą powyżej 20-30 zł, ono od razu ripuje na 1 albo 1,10 maksymalnie. Ja nie wiem, czy te osoby, co tutaj kurwa grają prawdopodobnie, to są jakieś boty, fake ludzie? Ja nie wiem. Dla mnie to jest chore, nie do pojęcia, naprawdę. To jest kurwa czarna magia. Podejście numer 2. Chociaż żeby do dwójki dociągnął, to zrobię cash outa. No dociągnął tego kurwa, zanim ja wcisnę cash out, to ja cię pierdolę. To wiosna musi nastać, kurwa. Dobra, dajemy razy 5 jeszcze raz. Ja ten crash to jest jakiś kurwa... Nie powiem, że rigged, bo ta strona raczej nie jest rigged, skoro jest taka... Po prostu jestem unlucky, tyle. No przeliczysz. No dobra, chuj.
Oj, połowa w dupę. Dobra, dwie dyszki, nie ma co się rozdrabniać tutaj. Pyken myken. A pyken myken. Dobra, wbijać chłopy tutaj. Snajpcie czymś, na, zróbmy pulę, kurwa, stówka. Po chuju teraz. Ile mam tych procentów? 40%? O. Chuj z tych 40%, jak mi chłop na 3 zł bije. Kurwa, ja już widzę nawet, jaki ticket wygrywa. <laughs> Dobra, 20 zł jeszcze raz. A później, o, a teraz idę jeszcze na minę, za dyszkę. Dwa podejścia. Pyk. O, chuj mi z tego. Dobra. Tutaj może coś siądzie. 60%, ja cię pierdolę. Dajcie kurwa stówkę jakąś. Jackpot na stówę. O Boże, ile tych procentów? 45%. Uwaga, to jest poradnik, jak nie grać. Widzicie właśnie, jak nie grać. Dobra, max. Pum, no chuj. Popatrzyłem, że jest 10 i myślę sobie, chuj, walnę jedynkę, bo jest 1-0. Ale 1-0 dla strony. No niestety, ten odcinek nie był zbytnio udany. Ale jeśli chcecie poprawić mi humor, zostawcie lajka, użyjcie kodu JUNGO przy depozycie i od razu będę zadowolony. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Nara!